Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym kanale motovlogowym. Dzisiaj chciałbym trochę powiedzieć co, kto, gdzie i jak, co się będzie działo na tym kanale, trochę informacji, na czym jeżdżę, co robię, co będę chciał robić i tak dalej, i tak dalej. Także może zacznijmy od tego, na czym jeżdżę. Jest to Duke 125. Nowa wersja, czyli ta od 2017 rocznika w górę. Ma ona troszeczkę inny tablet. Właściwie to ma tablet, bo tamta ma taki jakby licznik bez kolorów. Inną lampę i troszeczkę inne kształty i malowania. Jeździ się bardzo dobrze, na pewno recenzja Duke'a będzie na kanale. Tak jak innych motocykli, czyli jakiś YZF, MT-ków, głównie 125, bo prawo jazdy najwyższej kategorii jakie mam to jest A1, A1 chyba, nie? A1 jest do 125, o ile się nie mylę, chyba tak. Mam nadzieję, że z audio wszystko będzie dobrze, że nie mówię za głośno, nie mówię za cicho, wiatr nie przeszkadza i generalnie tego typu sprawy. To może na szybko, jak zaczęła się moja historia z motocyklami. A było to tak, że w wieku 14 lat zostałem namówiony przez moich rodziców na zrobienie prawa jazdy, które wtedy pozwalało i nadal pozwala na jazdę 50 maksymalnie. I jest to prawo jazdy kategorii AM od 14 lat, kiedyś dawna karta motorowerowa. No i zrobiłem to prawo jazdy, kupiłem skuterek, chociaż nie byłem za bardzo podjarany, bo chciałem za pieniądze, które miałem do wykorzystania, kupić sobie tablet, żeby grać w gry. I do teraz się cieszę, że tego nie zrobiłem. I co? Pieniądze, które miałem, były z komunii. Były z komunii i jeszcze były to pieniądze, które sam sobie zbierałem przez te wszystkie lata. Nie wydawałem ich, one sobie leżały i czekały na ten jeden dzień, w którym zostaną przeznaczone na coś pożytecznego. Bo wiadomo, że jako dzieciak miałem wiele głupich pomysłów, żeby je wydać. Także uzbierałem trochę pieniędzy, kupiłem Peugeota Speedfighta trójkę, taką czerwoną, ładną bardzo wersję.
W miarę przyzwoitej cenie, z dobrym przebiegiem i nią sobie śmigałem. Nim właściwie. Śmigałem sobie nim od czasu do czasu, bo za bardzo mnie nie ciągnęło do jeżdżenia na jednośladach. Z tego powodu, że na początku musiałem jeździć z tatą, bo w sumie miałem 14 lat i mu się nie dziwię, że się martwił, że nie potrafię jeździć. Potem dopiero się usamodzielniłem i mój kolega potem zauważyłem, że ma 50 Yamaha TZR w dwusuwie, która jest świetnym motocyklem na start. Mimo że ma troszeczkę niewygodną pozycję, to jest naprawdę fajna jak na 50, nie wygląda jak na 50, co jest grane. Także tą Yamaha TZR polecam. Tak samo tego Peugeotika Speedfighta trójeczkę. Mimo że wszystko miał chińskie, to był w miarę spoko. Bo później dopiero jak już sprzedawałem go, to się dowiedziałem od taty, że od trójki w górę wszystkie te serie są produkowane w Chinach. No ale co, skuterek był bardzo fajny, nauczyłem się jeździć, zrobiłem na nim około 3000 km. Mówię około, bo nie wiem dokładnie, bo licznik pod koniec się popsuł i mi prędkości nie pokazywał, a co za tym idzie, by nie naliczało kilometrów. Tutaj mam zrobione około 3,5 tysiąca kilometrów, także mam łącznie przelatane na jednośladach dopiero około 7000. Jest to bardzo mało i ciągle się uczę. Ciągle się uczę, ciągle popełniam jakieś błędy, więc <laughs> nie bijcie w tych komentarzach. Ale jeszcze dużo nauki przede mną. Jeszcze dużo nauki przede mną, bo to jest tak naprawdę pierwszy sezon na biegówce. No. To jest pierwszy sezon na biegówce. Ja się ciągle uczę, ciągle się przyzwyczajam do tego, mimo że może wam się wydawać, że 3,5 tysiąca kilometrów to jest bardzo dużo i powinienem już umieć jeździć na kole normalnie od gór do morza, to nie potrafię i nie mam zamiaru na razie tego się uczyć. Tak. Tu sobie trochę poczekamy. O, zapaliła mi się kontrolka, że mam mało paliwa. Też świetną opcją jest, że tutaj pokazane jest, na ile jeszcze zostało tego paliwa.
Naprawdę ten wyświetlacz w tym Duke'u to jest zbawienie. Wszystko, co po prostu potrzebuje motocyklista do wglądu oraz wszystko nadto, wszystkie duperele i tak dalej. Wszystko tu jest, nie można się do niczego przyczepić. Ale Duke'a zostawiam na inny odcinek, bo będzie cały odcinek mu poświęcony. Jak go mam zrobionego, jak on wygląda, jak on działa, jak się sprawuje i wszystkie informacje potrzebne wam do życia. Także no, co będę na ten kanał wrzucać? Na kanał chcę wrzucać wszystko, czego mi brakuje na YouTubie polskim, bo nie ma recenzji Duke'a, nie ma recenzji fajnych motocykli. Mówiąc fajnych, chodzi mi o to, że ja mam 17 lat i może to być fajne, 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 ciągle powtórzenia robię. Może to być spoko, dlatego że wiele oglądających na YouTubie jest w moim wieku i z mojej perspektywy zobaczymy, jak to wygląda. I no, będzie mój cały pogląd na rzeczywistość. Będę wrzucać wszelkiego rodzaju recenzje, po jakieś vlogi i tak dalej. Wiadomo, że nie będę w 100% oryginalny, bo teraz to już się nie da, bo wszystko co, praktycznie wszystko, co się chce, to się ma na tym YouTubie. Ale mówiąc, że nie ma niektórych rzeczy, mam na myśli to, że jest tego bardzo mało i chciałbym to zobaczyć w takim wydaniu, jak ja to zrobię. No i co? Na pewno będę się musiał powoli przyzwyczajać do gadania do kamery, bo nie jest to łatwe, czuję się jak trochę jak debil, ale od czasu do czasu pewnie zacznę się przyzwyczajać i coraz lepiej będzie się mnie odbierać. Myślę, nie wiem, co ja teraz powiedziałem, jak ja to złożyłem to zdanie, ale no. Także nie wiem, czy mam w sumie jeszcze coś do powiedzenia na taki odcinek informacyjny. Chyba nie. Chciałbym wam podziękować za oglądanie. Jeśli czekacie na dalsze filmy, jesteście ciekawi, co będzie na tym kanale, chociaż chwilę chcecie pooglądać, co ja tutaj stworzę, to zapraszam do zasubskrybowania, bo myślę, że się nie zawiedziecie.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jak wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w dół i napiszcie komentarz, bo to bardzo mi pomoże, jak napiszecie swoje jakieś sugestie, jak to według was wygląda, co mam zmienić, co mam zrobić, czego chcecie i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam do sekcji komentarzy, coś postukać w klawiaturę i bardzo dziękuję, jeśli to zrobicie. Także już ostatecznie, bo gadam jak typowy jakiś youtuberek, co wymusza lajki, subskrypcje i tak dalej. Także już kończę. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych vlogach i mam nadzieję, że się podobało. Dzięki wielkie, cześć.